W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, jak głęboko wbija się igła od tatuażu. Sprawdź to. Aby Wam pokazać taką wizualizację, użyjemy sobie tutaj kawałka sztucznej skóry. Ona już jest potatuowana, ale użyjemy tylko jej fragmentu. Maszynka jest włączona, tusz nabrany i tutaj mamy igłę. I używając igły pokażę Ci, na jaką głębokość igła się wbija. Jak widzisz, głębokość, na jaką wbija się igła, jest to około 1 do 2 mm. Czyli to nie jest jakoś nie wiadomo jak głęboko. Jak widzisz, zaraz pokażę jeszcze raz. Tutaj dokładniej. 1-2 mm. Na taką głębokość wbijamy igłę. I teraz tak, jak widzisz, nie jest to jakaś nie wiadomo jaka głębokość, a często ludzie myślą, że to tak jakbyśmy pobierali krew taką igłą, prawda? Natomiast jest to błędne z tego względu, że czasami nawet przy tatuowaniu w niektórych miejscach, przez to, że naruszamy tylko tą powierzchnię, nawet krew nie leci. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, pod jakim kątem masz wbijać właśnie igłę, jakiej igły używać oraz jakiej siły nacisku, to dokładnie omawiam to jakby w moim kursie tatuażu na dziaram.pl, tam go znajdziesz. Natomiast tutaj pokażę Tobie również w zwolnionym tempie całość, jak to wygląda. Patrz uważnie. Musiałem trochę zoomować naszą kamerkę. No i patrz uważnie, jak będzie wyglądać właśnie takie nakłucie. Jak widzisz, końcówka igły pracuje, zbliża się do skóry, po czym następuje przebicie warstwy skóry i igła zaczyna umieszczać tusz w skórze. Dokładnie taki sam proces dzieje się w skórze prawdziwej, w ludzkiej, ale tutaj możemy to jakby zobaczyć z boku. Widzisz, igła pracuje bardzo szybko, wiele cykli na sekundę i wchodząc i wychodząc ze skóry, zostawia w niej tusz. Jest to naprawdę ciekawy proces i do dzisiaj fascynuje mnie to, mimo że zajmuję się tatuażem już kilka dobrych lat, do dzisiaj fascynuje mnie to, że możemy właśnie takie rysunki w ludzkiej skórze robić. Jest to naprawdę niesamowite, że nasze wizje, fantazje, zainteresowania możemy przenosić w postaci obrazów na naszą skórę i zostają one z nami latami. Niesamowita sprawa.
Jak widzisz, igła nie wbija się wcale jakoś nie wiadomo jak głęboko, tak jakbyś miał robione na przykład pobieranie krwi. Więc jest to zupełnie co innego, jest to zupełnie inne uczucie i należy nie mylić robienia tatuażu na przykład z pobieraniem krwi, gdyż niektórzy mają takie coś, że boją się igieł i automatycznie zrównują tatuaż na przykład do na przykład pobierania krwi. Więc jest to zupełnie co innego, jakby delikatnie tylko tą warstwę skóry naruszamy. Czasem ona nawet nie krwawi przy tatuowaniu. Natomiast jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tatuażu, może sam myślisz o tym, żeby zacząć tatuować, zapraszam Cię do sprawdzenia naszego kursu tatuażu dla początkujących, który znajdziesz na www.dziaram.pl i z tego kursu dowiesz się, jak głęboko należy wbijać właśnie tusz, jakich igieł używać, jaki kąt maszynki i tak dalej. Wszystko od podstaw, łącznie z cieniowaniem, z doborem farb, rozcieńczaniem ich oraz wiele, wiele więcej fajnych porad. Dostaniesz również dostęp do naszej grupy, na której możesz dodawać swoje prace bez hejtu, do oceny. My jesteśmy tam, aby Tobie pomóc i każdy z użytkowników zadba o to, abyś na pewno progresował. Sprawdź serdecznie. Przypominam również o tym, że teraz na kanale co miesiąc będziemy robić jakiś konkurs, w którym będą do zgarnięcia jakieś akcesoria do tatuażu, no fajne rzeczy związane z tatuażem. I co należy zrobić? Wystarczy zasubskrybować i być aktywnym na kanale, więc zapraszam do subskrypcji, komentowania, możecie pisać, jakie macie pomysły na kolejny odcinek. Co ciekawe realizacje na pewno się pojawią na podstawie Waszych komentarzy. Więc subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Na już w przyszłym miesiącu na pewno robimy konkurs i coś fajnego będzie do wygrania. Hejka!